Cześć, nazywam się Ania Lukas, jestem instruktorem marki SPN i przychodzę dzisiaj do Was, aby przedstawić Wam naszą kolekcję 8 przepięknych, soczystych kolorów. Kolekcja nazywa się Juicy i tą kolekcję na pewno pokochają Wasze klientki. A zaraz pokażę Wam wszystkie kolory nasze z bliska, abyście jeszcze lepiej widziały, jak te kolory wyglądają, jak pięknie się aplikują, bo kryją już na jedną warstwę, także praca nimi to czysta przyjemność, także oglądajcie. Kolor 923 Mango Chino, czyli soczysty, pastelowy pomarańcz. Jest to piękny kolor, który aplikuje się już na jedną warstwę. Zauważcie, jaką ma przepiękną kremową konsystencję. I tak naprawdę druga warstwa ewentualnie to tylko formalność. Kolejny kolor to 924 Banana Shake, czyli pastelowy żółty, na który każda z Was czekała. Kolor ten również ma bardzo piękny pigment, idealnie się rozprowadza i aplikacja na jedną warstwę również jest możliwa. Kolejny kolor to 925 Nice to Meet You, czyli piękny, zgaszony odcień mięty. 926 i jeden z moich faworytów, czyli Sea and Salt. Jest to niebieski z nutą szarości, którego nasze klientki szukały. Również pięknie kryje, pięknie się rozkłada dzięki idealnemu napięciu powierzchniowemu. 927 kolor Lychee Lee. Lekko transparentny różowy kolor o 80% krycia. 928, czyli kolor Kiss Me. Jest to piękny malinowy odcień, którego jeszcze nie miałyście w swojej kolekcji. Kolor 928 Kiss Me. Przepiękna malina, którą pokochają Wasze klientki. 929 Berrymore, czyli piękny jagodowy fiolet. I na koniec 930, czyli Limeo and Juliet, czyli piękny, soczysty limonkowy kolor, o który pytałyście od dawna. Dzięki bardzo dobrej pigmentacji hybrydami tymi możemy również wykonywać ombre.
I tutaj pokażę Wam połączenie dwóch kolorków. Jak przepięknie się ze sobą łączą, tworząc bardzo ładny gradient bez użycia dodatkowych pędzelków. Także mam nadzieję, że pokochacie tą kolekcję Juicy tak samo jak ja i aby być na bieżąco z naszymi nowościami i co się u nas dzieje, dajcie nam subskrypcję i obserwujcie nasze media społecznościowe. No i co? I widzimy się następnym razem.